Patrz kamerkę. Dziś ze mną jest Pandzia.
Paulina.
Tak, Paulina, to dziewczyna.
Musiałam to powiedzieć.
No i nagrywamy filmik, ponieważ Paulina wyjeżdża gdzieś tam leczyć swojego garba.
Tak.
I nagrywamy po prostu taki coś jakby pożegnalne.
Ale będzie takie moje kompromitujące, wiecie, no.
Tak, to będzie to zupełnie dla żartów, żebyście nie brali tego jakoś totalnie poważnie, że...
No.
I będą takie wycinki tam, co dzisiaj robiłyśmy.
W sumie ci, którzy mnie znają, to jest normalne.
No, wiesz, nieważne. Hejtujmy wszystkich w ogóle, nieważne. W każdym, no to będą takie wycinki, co dzisiaj robiłyśmy, tak? No tam będą zdjęcia, wkleimy coś wam i w ogóle będzie.
No, dobra, to... No. No to zapraszamy do oglądania tego filmiku.
Oglądajcie. I wyłącz to, bo nie będzie ci działać, tempa łycho.
Ale słit! Ale teraz pustą szafę dzisiaj. Mnie tutaj nie ma. Żal. Ale fajnie! Ja sobie kanapeczkę. Nom, nom, nom.
Dodam zdjęcie na face, jestem taka fajna. Swag.
Swag, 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 swag. Rodzynek! O. Jak ktoś zapali światło w oknie i jest noc, to możesz podglądywać ludzi normalnie. Aaaa! Nie, nie, naprawdę.
Merrily we fall out of line, out of line. I'd fall anywhere with you, I'm by your side. Swinging in the rain, humming melodies. We're not going anywhere until we freeze. I'm not afraid anymore. I'm not afraid. Forever is a long time.